Gdy Bóg zakończył tworzyć Skandynawię, zostało mu trochę z wszystkich pięknych rzeczy północy. Wrzucił je do Bałtyku i tu powstał Bornholm. W ten sposób wita nas strona Visit Bornholm. Naszym zdaniem nie jest to ani odrobinę przesadzone. Jednym słowem, na Bornholmie jest przesympatycznie, a okoliczności przyrody są niepowtarzalne. Nie przedłużając, witajcie w drugiej części naszej relacji z wyspy.
Jesteśmy w Østermarie. Østermarie.
Mhm.
To są ruiny kościoła.
Ruina. Też rotundowego pewnie.
Zaraz coś może będzie jakaś informacja, zobaczymy.
Ruiny Gamle Kirke, czyli starego kościoła w Østermarie, działają na wyobraźnię. Szczególnie znajdujące się tu kamienie pokryte runami. Ten wybudowany około 1200 roku kościół posiadał nietypowy dach i podwójne sklepienie. Szkoda, że został zastąpiony nowym, neoromańskim kościołem z 1891 roku.
Kościół rotundowy Østerlars.
Østerlars i on rzeczywiście tutaj jest rotundowy. Nie wiem, dlaczego tamte poprzednie były nazywane też rotundowymi.
Ten poprzedni, no był taki opis jakby, że to kościół rotundowy, ale nic z rotundy nie zauważyliśmy.
Się nie uchowało, tak jest.
<laughs> Więc
Tutaj rzeczywiście ciekawe, ładne. I rzeczywiście te wszystkie duńskie kościoły, to jak później w Norwegii przemalowywali też, co był tam w tej wiosce z kozami, co został przemalowany na biało, tutaj też wszystkie te kościoły są białe.
a, rzeczywiście, tak.
Natomiast w tym poprzednich ruinach tam odpadło trochę tynku i to, co zamalowali protestanci, wcześniejsze katolickie, bo jak wiadomo, wszystkie średniowieczne kościoły były bardzo kolorowe.
A na razie idziemy zwiedzać kościół rotundowy Østerlars.
Najstarszy i największy kościół rotundowy Bornholmu został wzniesiony około 1160 roku i był silnie ufortyfikowany. Nic dziwnego, zważając na historię wyspy. Najwyższa, trzecia kondygnacja pełniła funkcję galerii strzeleckiej. Kościół Świętego Wawrzyńca jest jedną z najczęściej odwiedzanych atrakcji turystycznych na wyspie. Niesamowite wrażenie robią freski z połowy XIV wieku opisujące historię Narodzenia Pańskiego oraz Sąd Ostateczny. Oczywiście zostały zamalowane w czasie reformacji i ponownie odsłonięte pod koniec XIX wieku. Østerlars Kirke swój współczesny wygląd otrzymał w wieku XVII, kiedy to dobudowano przypory i stożkowany dach. Podobnie jak w Østermarie, także tutaj znajduje się kamień runiczny.
Jesteśmy w tym miasteczku Gudhjem, ale nie wiem, czy będziemy tutaj się zatrzymywać. Bardzo, bardzo turystycznie jest, że niby takie urokliwe miasteczko.
Bardzo dużo ludzi. A jakoś tego...
Chyba nie będziemy tu wysiadać, bo nawet nie ma się gdzie zatrzymać.
O, tam są te wędzarnie z tymi białymi kominami.
Białe kominy w Gudhjem to jeden ze znaków, że miasto śledziami stoi. To kominy wędzarni. Nic dziwnego, że jest ich aż tyle, bo miasteczko posiada dwa porty i jako pierwsze zaczęło eksportować śledzie. No tutaj co prawda fiordów nie ma, <laughs> ale też bardzo ładnie.
Tu błoto wpada.
Mhm. Na szczęście nie jesteśmy w Norwegii, więc błota nie ma, jest suchutko. Idziemy na spacer po klifie.
Tak jest.
Jak się nazywała to miejscowość?
To nie jest tak łatwo. To jesteśmy w Helligdomsklipperne.
Idziemy na spacer.
Helligdomsklipperne, Święte Skały. Obecnie malownicze swoiste pomniki przyrody. W średniowieczu natomiast były celem pielgrzymek, na przykład w noc świętojańską.
Tutejsze klify mają wysokość 22 metrów. My jeszcze będziemy w drugiej klifie.
Drugi będziemy.
Jak jest wysoki?
Nie wiem, nie sprawdzałem.
Ale na razie jest tak. Też bardzo ładnie. Klify można zwiedzić tak jak my, spacerując ścieżką nad klifami i schodząc tam, gdzie to możliwe, ale można też wybrać się w godzinny rejs MS Thor.
Ruiny XIII-wiecznego zamku arcybiskupów Lund skrywają mroczną i krwawą jego historię. Był to jeden z największych zamków północnej Europy i od chwili powstania był świadkiem walk między arcybiskupami a królami Danii. Trzeba przyznać, że pozostałości twierdzy i ich położenie na niedostępnym klifie z widokiem na duży obszar morza pobudzają wyobraźnię. Ciekawym uzupełnieniem zwiedzania ruin jest wizyta w centrum turystycznym, gdzie w fantastyczny sposób jest przedstawiony wygląd zamku z czasów jego świetności oraz jego historia.
Sielsko.
Tak jest.
Po emocjonującym zwiedzaniu groźnych ruin Hammershus, sielskie widoki pól i urokliwa ścieżka nad klifem prowadzi nas do słynnych skał Jons Kapel. Niestety schody w naprawie, także nie zejdziemy na dół. Jest tak.
Dotarliśmy do Hasle, stolicy śledzia bornholmskiego, i trafiliśmy na takie miejsce z wędzarnią, z kominami białymi i tak dalej.
Wędzarnią i zamierzamy zjeść śledzie.
Śledzia bornholmskiego. Zobaczymy, czy nam się uda. No to próbujemy. No dobrze, udało nam się, dotarliśmy. Załapaliśmy się na bufet rybny, więc będziemy szwedzki stół w Danii <laughs> z ryb. Próbować różne wędzone krewetki, łososie, makrele, śledzie na różne sposoby.
Dziękujemy, że byliście z nami w trakcie tej części wycieczki. Nas osobiście Bornholm urzekł niesamowicie. Niby nic takiego bez efektu wow jak w Norwegii. Ale ma w sobie to coś. Szkoda, że obecnie nie ma jak się tutaj dostać bezpośrednio z Polski. Następny film to swoista koda naszej wyprawy, jakby nie było do Norwegii. Opuścimy gościnne kraje skandynawskie, ale jeszcze nie wylądujemy na kontynencie, bo przed nami Rugia. Czy na dłużej, czy tylko w przelocie, o tym przekonacie się już w następnym filmie. Tymczasem tych z Was, którzy nie widzieli naszych poprzednich filmów, zapraszamy do playlisty i subskrypcji naszego kanału. Jeśli podobają Wam się nasze filmy, zostawcie ślad, like, komentarz. Będzie nam niezwykle miło. Do zobaczenia.